Cześć! Witajcie na naszym kanale na YouTubie Ciekawostki o perkusji. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o darabuce.
Witam Was bardzo serdecznie. Darabuka.
Co to jest darabuka?
Darabuka to taki bęben, który kiedyś był wykonany z gliny, wypiekanej i z koziej skóry, a teraz to bęben, który najczęściej jest wykonany z miedzi lub z aluminium. Niemniej jednak miedziane instrumenty brzmią najlepiej i najdonośniej. Ten jest wykonany od wewnątrz z aluminium i jest powleczony taką syntetyczną skórą, natomiast to w całości jest miedź. Dodam tylko, że membrana jest syntetyczna, czyli sztuczna.
Skąd przybyła do nas darabuka?
Darabuka to instrument najczęściej kojarzony z Orientem, natomiast występuje w wielu kulturach, jak też jest około 8 lub 10 nazw tego instrumentu: darabukach, darbuka, derbukech, dumbek. To przynajmniej 4, które najbardziej można, najszybciej, najprędzej można spotkać.
Czy można na darabuce zagrać melodię?
Nie można, ponieważ jest to instrument perkusyjny membranofon o nieokreślonej wysokości dźwięku, czyli na darabuce nie da się zagrać melodii. Można zagrać jedynie rytm.
W jakiej muzyce najczęściej występuje?
No, tak jak już powiedziałem, w muzyce Orientu, ale również w muzyce bałkańskiej, w muzyce greckiej, w basenie Morza Śródziemnego. Także naprawdę tych regionów jest trochę.
Czy można na niej zagrać pałkami?
Pałkami raczej się na niej nie gra, ponieważ jest to bardzo taki ostry dźwięk. Czasami w szczególnych przypadkach można zagrać miotełkami, ale oczywiście jakąś pałką owiniętą zwłóczką można spróbować, jak ten instrument zabrzmi. Najczęściej gra się oczywiście przy pomocy dłoni.
Bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję, no ale cóż by to było, jakbyśmy razem nie zagrali.
Nie zagrali.
Ja tylko powiem, jak się jeszcze nazywają trzy podstawowe uderzenia. Dum, tak, kach. Dum, tak, kach, dum, tak, kach, dum. I tak dalej, i tak dalej. Każde uderzenie ma swoją nazwę, a trzy podstawowe to już tak jak powiedziałem. Często też darabuka, tak jak powiedziałem, nazywa się dumbek od dwóch pierwszych uderzeń, ale to w zależności od tego, w jakiej szkole ćwiczymy ten instrument, tak się te uderzenia nazywają. To co, spróbujemy coś zagrać?
Tak.
Marcel, no to proszę.
No, ważne, żeby dobrać odpowiedni instrument. Jeszcze tylko dodam, że oczywiście rozmiar podajemy w calach. Te nasze darabuki, dumbeki mają 8 i 1/2 cala. Istnieją też 10 i 1/2 cala. Są też inne darabuki tutaj ze specjalną taką obręczą w całości srebrne lub też zdobione, które mają odrobinę inną konstrukcję. My dzisiaj akurat nie mamy tego typu darabuki czy dumbeku, ale wiedzcie, że również tutaj z taką specjalną obręczą i troszeczkę innym korpusem również taka darabuka występuje.
Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. No i cóż, widzimy się za tydzień z kolejnym odcinkiem o dżambie.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Cześć!
Cześć!